Yo! Przyjechałem właśnie tutaj do rodziców na East Side i u mnie już jest, u nas w sumie u nas w Cleveland jest już a, zima, <laughs> pierwszy dzień zimy. Przyrąbało dzisiaj śniegiem, to teraz to jest mało, bo tutaj z rana jak się wstało, widziałem, siostra mi przysłała zdjęcia, to było gdzieś około aż trzy incze śniegu, więc gdzieś, no gdzieś tyle śniegu było. Trochę stopniało i znowu jest ten lake effect, od jeziora ciągnie. Więc to jest to, co nasypało. Pewnie, no widzicie, tyle nasypało w przeciągu może ile? Pół godziny od kiedy pada. Więc a, ja będę miał trailer załadowany dzisiaj po południu i lecimy do Buffalo, New York. To dwieście mil stąd. Jutro, na jutro rano dowozimy to i jutro rano bierzemy z Buffalo, lecimy z powrotem na yard, więc a, szybka trasa. Będziemy w piątek już na popołudnie w domu. A mam nadzieję, że pogoda się trochę polepszy, bo jak widzicie, jest teraz bardzo chujowo. To, że <laughs> na pewno się dzieci cieszą z tego, że śnieg jest i może szkoły będą odwołane. Ale co do jazdy, to nie wiem, czy najlepsza pogoda. Właśnie też mi ojciec mówił, że dużo wypadków po drodze, więc a, mam nadzieję, że Amerykanie nie będą szaleli strasznie na drogach. Więc ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie i a, powiedzcie, kiedy u was pierwszy a, śnieg spadł, bo u nas dwudziestego, który się jest, dwudziestego czwartego, dwudziestego czwartego października to jest, ja tu już mieszkam dwanaście lat, to jest najwcześniejszy śnieg, jaki dotąd pory widziałem. Zawsze był, można było powiedzieć tak, połowa listopada, to już normalne było, ale pod koniec października, żeby tyle śniegu było i żeby cały dzień padał, to jest ta troszkę przesada. Więc a, trzeba wyjmować narty i szykować się na stoki. O, teraz do pieprza dobrze. Ła, lake effect jak chuj. No nic, ja jakoś dojechałem, znowu mnie zastało na tych jebanych slickach. Muszę dzwonić, czy mają w końcu miejsce na ten mój samochód, czy nie. Mam nadzieję, że może w następnym tygodniu już mi wezmą go, bo szlag mnie trafia. Um, jeździć tym samochodem w takiej pogody. Więc a, miejmy nadzieję i a, na pewno coś nagram z trasy. A, i zaraz to zauploaduję, więc będziecie to mieli.